Dzień dobry, na wślizgu. Dzisiaj porozmawiamy sobie o Legii Warszawa, a moim gościem jest Karol Tyniec z legia.net. Cześć.
Cześć, witam.
Karol, powiedz, no można powiedzieć, rozmawiamy w dzień finału Ligi Konferencji. Legia odpadła z Chelsea w ćwierćfinale. Na początek, jak typujesz ten finał, a później przejdziemy już do rzeczy takich stricte właśnie legijnych.
No to Betis wygra 2-1, Antony strzeli dwie bramki.
No proszę. Dobrze, więc w takim razie przechodzimy sobie do rzeczy związanych już stricte z warszawską drużyną. Wiadomo, jak to się wszystko skończyło. Goncalo Feio, trzeba powiedzieć, że jednak sukces na dwóch polach, czyli właśnie Liga Konferencji i Puchar Polski. Mimo tego, że nie było sukcesu w lidze, no to jednak gdzieś była chęć klubu do przedłużenia tego kontraktu. Tak się nie stało. Powiedz, jakie były kulisy tego wszystkiego, co się tam wysypało na tej ostatniej prostej?
Tak, że sprawa negocjacji pomiędzy trenerem a klubem była zamknięta a z tego, co wiemy z doniesień medialnych, to możemy wywnioskować, że trener Feio powtórzył swoją akcję z Motoru Lublin, bo tam wcześniej też postawił wszystko na jedną kartę i złożył dymisję, bo liczył, że prezes Motoru tej dymisji nie przyjmie. Teraz w Legii chciał postawić jakieś duże warunki i po prostu chciał postawić na swoim, i liczył, że Legia to zaakceptuje, a Legia tego nie zaakceptowała, no bo żadna osoba nie może być większa niż klub.
No tak, tutaj, czyli po prostu wychodzi na to, że Goncalo Feio przeszarżował, tak? Bo powiedz, kontrakt ogólnie leżał na stole, tak?
Tak.
Tutaj ze strony Legii.
Tak, Michał Żewłakow i Legia była chętna do współpracy, tylko właśnie trener postawił, bo trener między innymi żądał zmiany sztabu medycznego na lekarzy z Portugalii, a warto zauważyć, że sztab medyczny jest jedną z najlepiej funkcjonujących jednostek w Legii, więc ta decyzja jest kompletnie niezrozumiała ze strony trenera.
No ja mam wrażenie, że Goncalo Feio tak przychodzi do jakiegoś klubu, robi tam swoje, ale przez te pierwsze właśnie tam pół roku funkcjonowania w jakimś klubie patrzy, gdzieś tam układa wszystko, nawet nie tyle jak chodzi o piłkarzy, tylko też o sztab.
i próbuje gdzieś tam przeforsować te swoje zmiany właśnie od następnej rundy. Tu mu się nie udało. Dlaczego Legia się na to nie zgodziła, powiedz? Czy to było tak, że te warunki się zmieniły w ostatniej chwili, czy jak to wyglądało?
Mi się wydaje, że tu właśnie tak jak mówiłeś, to, że warunki się zmieniły w ostatniej chwili. Bo gdyby trener wystawił kawę na ławę i powiedział, co chce na początku rozmów, to mi się wydaje, że prawdopodobnie panowie poszliby do rozumienia. Ale jeśli trener wyskoczył, bo w środę Tomasz Włodarczyk informował, że rozmowy są na ukończeniu i zaraz kontrakt zostanie parafowany. A w czwartek trener Feio wyskoczył z tymi swoimi warunkami i to właśnie było powodem.
Mhm. I teraz poszukiwania nowego trenera. Powiedz mi, kto może być tutaj następcą Goncalo Feio?
To tak, media od początku informowały, że jest piątka kandydatów, że w pierwszej trójce był trener Szpilewski z Białorusi, trener Berg z Norwegii, dobrze znany kibicom Legii, i trener Bielica z Niemiec. Dzisiaj już wiemy, że Berg odpadł i zostają prawdopodobnie...
To znaczy Bielica z ten, który Lecha trenował, tak?
Tak, dokładnie. I dzisiaj już wiemy, że został, bo Berg odpadł, bo został trenerem Omonii i mamy trenera Szpilewskiego, mamy trenera właśnie Bielicę i mamy trójkę trenerów, o których nie wiemy, kto tam jest dokładnie na tej liście. Że wielu mówiło o Bartoszu Grzelaku, ale ja nie wierzę w ten ruch, bo po co klub zwalniał trenera niedoświadczonego, żeby znowu zatrudniać trenera niedoświadczonego? To by nie miało sensu logicznego. I mi się wydaje, że klub może postawić na trenera Szpilewskiego.
A jak wyglądają tutaj kwestie właśnie jeśli chodzi o tą narodowość trenera, czy Michałowi Żewłakowowi i tutaj ogólnie Legii zależy na tym, żeby to był trener zagraniczny, czy wchodzi w grę opcja polska, typu na przykład Jan Urban albo ktoś inny?
Prawdopodobnie opcja polska wchodzi w grę. Dzisiaj były informacje na temat jednego Polaka i to jest właśnie prawdopodobnie Jan Urban, ale według mnie opcja zagraniczna jest traktowana jako na pierwszym miejscu. Jeżeli nie udałoby się porozumieć na przykład z trenerem Szpilewskim, to wtedy prawdopodobnie Michał Żewłakow może zadzwonić do Jana Urbana.
A jak wyglądają, bo wiadomo, tutaj w tym sezonie no Legia trochę zarobiła dzięki tej lidze konferencji. Jak wyglądają możliwości finansowe, jeśli chodzi o zatrudnienie nowego trenera? Czy to będzie też lepszy kontrakt, lepsze zarobki, jak miał Goncalo Feio? Czy na co może liczyć nowy tutaj szkoleniowiec?
Nowy trener może liczyć na podobne zarobki jak miał Goncalo Feio, nawet mi się wydaje, że trochę wyższe, bo dzięki temu, że Legia wygrała Puchar Polski, można powiedzieć, nie musi oszczędzać i może postawić na kogoś naprawdę dobrego. Nie musi znowu bawić się w tak, jak to zrobił Jacek Zieliński i zatrudnił Goncalo Feio.
Tutaj powiedz mi jeszcze taką rzecz właśnie, jak chodzi o Goncalo Feio. Jak ty oceniasz jego pracę? Co on dał tej Legii, co mu nie wyszło? Jak to widzisz? Taką większą trochę możesz analizę zrobić.
No to najpierw na plusach się skupmy. Feio wykreował Ryoya Morishita, który przed jego przyjściem już był bliski odejścia z Legii, a on, można powiedzieć, tchnął w nowego ducha w tego zawodnika. Pod jego skrzydłami rozrósł się Janek Ziółkowski, to jest zdecydowanie plus i to jest na przyszłość dodatkowy boost transferowy do Legii, bo pewnie ten piłkarz niedługo odejdzie do jakiegoś dużego klubu. Może nie dużego, ale wiadomo, duży transfer. No i właśnie dobrze sobie poradził w lidze konferencji. Tam naprawdę Legia zrobiła ogromną robotę, bo dojście do ćwierćfinału i zwycięstwo z Chelsea to jest naprawdę duży sukces. Tak samo Puchar Polski to był cel i Feio go osiągnął. Natomiast gorzej trenerowi poszło w lidze i tu mam właśnie do niego największy zarzut, bo trener mówił przed sezonem, że o, mistrzostwo jest celem, będziemy mistrzami, a potem mówił, to mi zapadło w pamięć, jak on na konferencji przed meczem w Górniku mówił, że a co wy chcecie, jak mać grę, a kiedy graliście z Chelsea, po co wam mistrzostwo? To tak zabrzmiało, taki był kontekst tej wypowiedzi. I według mnie to było po prostu bezczelne, bo Legia to jest klub, gdzie się liczy mistrzostwo, a inne rzeczy nie mają znaczenia tak naprawdę.
No to cały Goncalo Feio tak naprawdę.
No dokładnie.
Ale powiedz, jeśli chodzi też właśnie o jego tutaj jakiegoś potencjalnego następcę, co tutaj, no wiadomo, jaki będzie cel przed nim postawiony, tak? Mistrzostwo Polski, tam inne rzeczy gdzieś tam na poboczu. Wiadomo, że będzie tutaj, będą eliminacje Ligi Europy, tak? Z tytułu tego, że jest
Tak.
ten Puchar Polski.
10 lipca mecz będzie.
Natomiast gdzieś chyba nadrzędnym celem, nawet wydaje mi się nowemu trenerowi byłoby wybaczone odpadnięcie w tych eliminacjach, gdyby zdobył mistrzostwo, jeśli by dostał tyle czasu, czy Dariusz Mioduski i tutaj Michał Żewłakow, jak myślisz, czy będą mieli taką cierpliwość, żeby zaufać nowemu trenerowi na przestrzeni właśnie całego sezonu?
Wydaje mi się, że tak, bo jeżeli Michał Żewłakow teraz sprawuje główną funkcję nad sprawami sportowymi, to on już we wcześniejszej swojej kadencji pokazał, że potrafi zaufać trenerowi i on znalazł samych dobrych trenerów w większości, bo on znalazł trenera Czerczesowa, trenera Hasiego, trenera Magierę, trenera właśnie Berga i tutaj mi się wydaje, że i oni dostali kredyt zaufania i Feio też, przepraszam, nowy trener też dostanie kredyt zaufania. A co do właśnie tego odpadnięcia z pucharów, to chciałem przytoczyć taką anegdotę, że Legia ostatni raz, kiedy grała na wiosnę w pucharach i to zdobyła mistrzostwo w sezonie 16-17. A tak odkąd nie awansowała, jak nie awansowała do fazy grupowej czy ligowej, to zawsze zdobywała mistrzostwo, a jak awansowała, to nie zdobywała mistrzostwa. I mi się wydaje, że główny trener może dostać za zadanie przełamanie tej klątwy. A Aleksiej Szpilewski, o którym tu już wspomniałem, w Arysie pokazał, że potrafi łączyć te trzy fronty.
No właśnie, powiedz, wiadomo, już mówiliśmy tutaj o wymaganiach odnośnie nowego trenera, ale jak ta Legia w tym nowym sezonie, w tym nowym gdzieś tam układzie powinna wyglądać, powinna grać, jak ty to widzisz?
Mi się wydaje, że Legia powinna grać bardziej defensywny futbol, bo wiem, że otwarty futbol jest ładny dla oka, ale Legia zapomniała w tym.
No ale to chyba nie jest, przepraszam, że ci przerwę, ale to chyba nie jest w tym DNA takim piłkarskim Legii.
Mhm. A może źle się wyraziłem, nie defensywny futbol, ale futbol bardziej taki bezpieczny, bo nowy trener powinien się skupić na defensywie, bo za trenera Feio defensywa była dziurawa jak szwajcarski ser i to widzieliśmy nieraz w meczach z różnymi drużynami, jak na przykład z Radomiakiem, który nam wbił 3 gole, lub z Lechem Poznań, od którego dostaliśmy 5 goli w Poznaniu. I to właśnie powinno być główne skupienie się trenera, główny cel trenera, skupienie się na poprawie defensywy i tak, żeby Legia była bardziej pragmatyczna, żeby dalej była mocna w ofensywie, ale żeby również była mocna w defensywie. I to jest właśnie zachowanie tego balansu będzie najważniejszym celem dla nowego trenera.
A jeśli chodzi tutaj personalnie, jak ta Legia powinna wyglądać, bo wiadomo, że tutaj Goncalo Feio szczególnie w tej końcowej gdzieś tam fazie swojej pracy kilku tych młodych wypromował, jak choćby właśnie Jan Ziółkowski. Czy będzie się to też liczyło, czy jednak wynik tutaj, jeśli będzie, to przykryje wszystko?
Nie, oczywiście promowanie młodych też będzie się liczyło i nowy trener pewnie będzie w tej kwestii współpracował z Fredim Bobiciem, który zajmuje się tą właśnie kwestią młodych i on koordynuje tutaj zadania Akademii w tej kwestii. I tak, no, wprowadzanie młodych będzie bardzo ważne i mam nadzieję, że nowy trener będzie ich wprowadzał do drużyny, bo naprawdę jest dużo kandydatów. Ale tu jeszcze dokończę, ale tu też właśnie będzie kluczowe, na czym będzie polegać, bo nie wiem, czy słyszałeś, czy nasi widzowie słyszeli, ale wczoraj trener Pogoni Grodzisk Mazowiecki poinformował, że Legia podpisze z nią umowę partnerską, więc też część młodych będzie mogła tam odejść i tam będzie się ogrywała, a druga część, która jest mocniejsza, będzie mogła wejść do pierwszego składu. I to też będzie bardzo ważne, bo ci młodzi będą mieli gdzie się ogrywać.
No tak, i będą mogli grać na fajnym poziomie, bo pierwsza liga to
Tak.
już jest ciekawe doświadczenie. Natomiast chciałem przejść jeszcze tutaj do innych kwestii. Jak ta Legia personalnie będzie wyglądała? Zacznijmy sobie od tego. Powiedz, czy dzieją się już jakieś ruchy transferowe, czy na razie jest to czekanie na nowego trenera i dopiero on jakby przyjdzie ze swoją listą, ewentualnie wskaże już z tych, którzy są w klubie, kto mu będzie potrzebny. Jak to wygląda?
To tak, na razie z plotek, które słyszeliśmy, to wiadomo, że Kacprem Tobiaszem interesują się tureckie kluby, swoje zainteresowanie wyraziła Celta, a tak to poza innymi zawodnikami na razie nic nie wiadomo i mi się wydaje, że to będzie tak, jak mówisz, poczekamy na nowego trenera i zobaczymy, co on zaproponuje. Ale z takich zawodników, którzy mogą opuścić Legię w letnim okienku, to jest prawdopodobnie Ruben Vinagre. To też zależy od postawy Kacpra Tobiasza na młodzieżowym Euro. Jeżeli tam się zaprezentuje z dobrej strony, to jest możliwe, że i on opuści Legię. No w obronie to może być Steve Kapuadi. Nie wiadomo, czy nie wpłynie jakaś dobra oferta za Maxiego Oyedele. No i to są właśnie chyba taka czwórka, która ma najwyższe prawdopodobieństwo opuszczenia Legii.
A jakieś transfery do klubu dzieją się już, czy właśnie będzie to też zależało mocno od nowego trenera?
Raczej nie sądzę, żeby to zależało mocno od nowego trenera, bo już tutaj cały zarząd klubowy się przejechał na tym, że trener Feio dostał taką możliwość, sprowadził m.in. Vladana Kovačevicia i chyba wszyscy wiemy, jak to się skończyło. Więc bardziej tu głównym zadaniem będzie to dyrektora sportowego.
Czyli będzie to tak, że po prostu zostaną wzmocnione konkretne pozycje a nie będzie tak, że szkoleniowiec, który przyjdzie właśnie na zasadzie Goncalo Feio, będzie narzucał, że chce tego piłkarza i tego mi sprowadźcie, tak?
Nie, tak na pewno nie będzie, bo tak już styczeń nam pokazał, że takie zarządzanie do niczego nie prowadzi. Więc mi się wydaje, że tu właśnie będzie współpraca na linii dyrektor sportowy, trener i dyrektor sportowy będzie proponował, pokazywał zawodników i a trener będzie mógł wyrazić swoją opinię na ten temat. I zaraz, bo zgubiłem wątek, na czym mówiliśmy?
O transferach.
A, tak, to...
Jak to czy trener będzie proponował, czy bardziej tutaj dostanie gdzieś już gotowych zawodników?
A, bo wcześniej jeszcze mówiliśmy o plotkach transferowych.
Będziemy tutaj zrobić. Słucham?
No to właśnie tutaj tak, że trener będzie raczej dostawał gotowych zawodników na podobnej zasadzie jak to działa w Jagiellonii Białystok, bo w Jagiellonii Białystok Adrian Siemieniec nie ma takiej mocy decyzyjnej i to Łukasz Masłowski mu wybiera zawodników, a on z nich buduje odpowiednią kadrę, bo ci zawodnicy są na dobrym poziomie. A co do właśnie jeszcze transferów, to są na razie docierają tylko do nas plotki i mi się wydaje, że jak rozpocznie się na dobre okienko, to będziemy wiedzieli więcej.
A jak to widzisz ty, które pozycje na już powinny zostać wzmocnione?
To na pewno bramkarz, bo Kacper Tobiasz jest bramkarzem po prostu średnim, bo nie popełnia takich błędów, jak popełniał Kovačević czy Kobylak, ale on nie daje od siebie nic ekstra. I to jest pierwsza pozycja, która potrzebuje wzmocnienia. I kolejną pozycją to jest napastnik, bo obecnie w Legii jest de facto tylko jeden środkowy napastnik, bo ja Marka Guala bym za środkowego napastnika takiego typowego nie uznawał. I tutaj potrzebujemy kogoś.
No, ale to kto jest środkowym napastnikiem? Szkurin, a co z Nsame na przykład?
A, no i tu właśnie jeszcze kwestia wypożyczonych, bo tu jest duże prawdopodobieństwo, że oni mogą zostać sprzedani, bo raczej nie widzę po tym, co się stało w styczniu, czy po tej formie, jaką pokazał on same w styczniu, znaczy podczas rundy jesiennej,
Jesienią, no.
żeby miał jakąś przyszłość w Legii. A co do Alfareli, to mi się wydaje, że nawet trener może mu dać szansę, bo on obecnie na wypożyczeniu w lidze greckiej pokazuje się z bardzo dobrej strony i jeśli nie zostanie sprzedany, to możemy go widzieć jesienią w barwach Legii w nowym sezonie.
A gdzieś jeszcze trzeba uzupełnień poza bramką i atakiem?
To zależy od transferów wychodzących też, bo jeżeli odejdzie Ruben Vinagre, jeżeli odejdzie Steve Kapuadi, to jest oczywiste, że będzie trzeba też te pozycje zastąpić jakimiś odpowiednimi zawodnikami. Ale najważniejsze są tutaj bramkarz i środkowy napastnik, bo to jest obecnie najbardziej palący problem w Legii.
Mhm, rozumiem. Powiedz mi jeszcze, jeśli chodzi właśnie tutaj o wykonywanie tych transferów, nie tylko przychodzących, ale też wychodzących. No mamy, wiadomo, dyrektora sportowego Michała Żewłakowa i mamy Jacka Zielińskiego. Jak wygląda jego funkcja, czym on się teraz zajmuje, czy to jest jakby doradca zarządu i jakie są jego kompetencje przy wykonywaniu transferów, czy oni gdzieś tam nie dublują się z Michałem Żewłakowem?
Dobre pytanie, ale teraz to wygląda tak, że Michał Żewłakow rządzi raczej wszystkim i tutaj nie zapominajmy o Fredim Bobiciu, z którym on współpracuje, a Jacek Zieliński obecnie jest ciałem doradczym. Natomiast podczas zimowego okienka, kiedy teoretycznie Jacek Zieliński został zwolniony, ale praktycznie brał udział w negocjacjach niektórych zawodników, jak na przykład Bahana z Pogoni. Więc obecnie Jacek Zieliński jest tylko ciałem doradczym w klubie.
Aha, czyli to jest funkcja teraz czysto doradcza Jacka Zielińskiego, tak?
No taka funkcja po prostu, nie oszukujmy się, że to jest po prostu na zadowolenie.
Mhm, rozumiem, żeby po prostu legenda klubu miała gdzie pracować, można powiedzieć.
No dokładnie.
Natomiast o Fredim Bobiciu jeszcze chwilę, no bo on zastąpił Radosława Mozyrkę. Czy ta zmiana była gdzieś spowodowana właśnie tym, że miał zostać Goncalo Feio, czy to było już przygotowywane wcześniej?
To czy on konkretnie nie zastąpił Radosława Mozyrki, bo Radosław Mozyrko był dyrektorem akademii, a mi nawet niektórym, nie tylko mi trudno jest określić, czym Fredi Bobić się konkretnie zajmuje, bo teoretycznie on ma...
A nie jest dyrektorem scoutów po prostu teraz Fredi Bobić?
Nie, on jest jakby dyrektorem, jakby naddyrektorem akademii, bo teoretycznie dyrektorem akademii jest Marek Śledź, ale praktycznie trudno jest określić, jakie są jego kompetencje, bo on jest jakby dopełnieniem Michała Żewłakowa na funkcji dyrektora sportowego i on będzie się zajmował właśnie tymi, znaczy współpracował z Michałem Żewłakowem głównie, na przykład teraz współpracuje.
Tak, ale czy to jest na takiej zasadzie, że on będzie z Michałem Żewłakowem inaczej, współpracował przy dokonywaniu transferów. Czy to będzie wyglądało trochę tak, że będzie Fredi Bobić pełnił jakby właśnie funkcję takiego szefa skautów, że przyjdzie z gotowym nazwiskiem, powie tak: Michał, ja tutaj mam gotowego piłkarza na taką i taką pozycję, takiego, którego potrzebowaliśmy o danym profilu. No i Żewłakow już wiadomo, zadania dyrektora sportowego będzie robił, żeby domknąć właśnie transfer. Czy na jakiej zasadzie będzie to wyglądało? Jak ty to widzisz?
No właśnie teoretycznie widzę tak jak ty, czyli że on będzie proponował zawodników, tylko właśnie mówię tu, co oficjalna linia klubu mówiła. Oficjalna linia klubu nie mówiła, że on zastąpił Radosława Mozyrka, ale właśnie tak, według mnie tak to może wyglądać, bo już na przykład nie tylko zawodników, ale też Fredi Bobić miał prowadzić rozmowy z Nenadem Bjelicą w kwestii ewentualnego objęcia przez niego posady trenera Legii. I tu też właśnie jeszcze wracając do posady trenera Legii, może być też kluczowa jego rola, bo wcześniej pojawiały się informacje o Eugenie Polańskim, który w Borussii Mönchengladbach sprawuje funkcję trenera rezerw, więc też możliwe jest, że może jego kandydatura też jest możliwa.
No tak, a tutaj też sobie już o tym trochę powiedzieliśmy, ale chciałbym, żebyś do tego jeszcze nawiązał, jak będzie wyglądała tutaj kwestia właśnie nowego trenera, osoby trenera przy dokonywaniu transferów.
Mhm.
Czy on też będzie miał coś do powiedzenia, czy będzie takim właśnie trochę ciałem doradczym, też jak Jacek Zieliński, będzie musiał zatwierdzić, powiedzieć tak na koniec, czy po prostu jakby wiadomo, wskaże tylko gdzieś tam pozycję, na które potrzebuje i już dział tutaj sportowy Michał Żewłakow, Fredi Bobić będą robili swoją robotę.
Właśnie bardziej mi się wydaje, że ciałem doradczym i wskaże zawodnika, na jaką pozycję potrzebuje. Bo raczej nie sądzę właśnie, tak jak już wcześniej wspomniałem, że nie będzie miał raczej takiej kompetencji jak Goncalo Feio, że Goncalo Feio można powiedzieć, że mógł sobie sam sprowadzić zawodnika i jak sprowadził Vladana Kovačevicia, już tu wspomnianego. I to właśnie, a nowy trener będzie miał właśnie takie kompetencje, że to będzie ciało doradcze, on będzie sugerował dyrektorowi, jakich zawodników potrzebuje, a dyrektor będzie działał.
No tak. A tutaj powiedz już trochę będziemy kończyć powoli, nie będziemy dzisiaj przedłużać, bo zbliża się właśnie ten finał Ligi Konferencji.
Jeszcze pół godziny.
Jak byś widział właśnie zespół Legii, jak typujesz w nowym sezonie, jak to może wyglądać personalnie i wynikowo?
No to personalnie to ja właśnie już tu typuję właśnie trenera Szpilewskiego, bo on mi się wydaje taką osobą, która jest, bo to jest Białorusin, więc można powiedzieć, że on zna trochę nasze środowisko, bo w końcu trener ze wschodu i trener, którego taktyka jest też zbliżona, bo on preferował 4-4-2, ale też potrafił grać stylem, którym grał Goncalo Feio i na której właśnie mamy zawodników w Legii, bo na 4-4-2 w Legii, nie oszukujmy się, na razie nie ma zawodników, chyba że zostaną sprowadzeni do tego stylu dla trenera. I co do właśnie kwestii sukcesów, to jeżeli Michał Żewłakow już raz pokazał, że potrafi dobrze zarządzać klubem, ja mam nadzieję, że pokaże i drugi raz i wierzę w mistrzostwo.
Myślisz, że Legię stać na kolejny właśnie ćwierćfinał tutaj Ligi Konferencji? A i czy przede wszystkim stać na równą grę na trzech frontach?
To wszystko będzie zależało od tego, jak zostanie przeprowadzone okienko. Jeżeli okienko zostanie przeprowadzone w taki sposób, że zostaną sprowadzeni mocni zawodnicy, dobrzy, i którzy będą mieli dobrych zmienników, to oczywiście, że Legię na to stać i nawet bym powiedział, że Legię stać na dublet. Ale jeżeli okienko zostanie tak przeprowadzone jak w tym roku, jak w tym sezonie, gdzie to można powiedzieć była kompletna katastrofa, to nie widzę perspektyw. Ale ja, Michał Żewłakow, tak jak wcześniej wspomniałem, Michał Żewłakow jest kompetentną osobą i wierzę, że on sprowadzi odpowiednich zawodników i Legia osiągnie sukcesy.
No, również na to liczymy, a na dzisiaj już kończymy. Także Karol, dziękuję Ci bardzo. Karol Tyniec, Legia.net.
Dzięki.
Dzięki i Michał Przybycień.
Dzięki.
Zapraszamy na kolejne tutaj nasze nagrania na kanale Na Wślizgu. Dawajcie łapki w górę i subskrybujcie nasz kanał. Do widzenia.
Cześć.